Wracając jeszcze na chwilę do pani Barbary, jej śmierci. Co pan sądzi, gdy widzi pan polityków, którzy tak szybko formułują tak daleko idące tezy?
Wie pan, ale też trudno jest nie formułować jakichś tez y, takich, które mogą się wydawać komuś z zewnątrz y, ekstremalnymi. Bo wie pan, jak, jak przeczytałem, y, i to mówię naprawdę bez żadnych tutaj, bez żadnego, pod, bez żadnego podszycia politycznego, ale wie pan, jest komunikowane, że y, przesłuchanie, dokument y, z przesłuchania y, zamieszczony jest na dziewięciu stronach maszynopisu. Przejrzałem ten dokument, tak naprawdę on jest na sześciu stronach, ponieważ na dziewiątej stronie jest jedno zdanie, na dwóch pierwszych jest właściwie wprowadzenie, czyli świadek i tak dalej. Proszę pana, pięć godzin w prokuraturze. Nie wiem, czy pan kiedykolwiek był przesłuchiwany w prokuraturze, czy nie. Ja byłem wielokrotnie.
W prokuraturze nie byłem.
Ja wielokrotnie. I niech mi pan wierzy, przez pięć godzin.
No domyślam się, że nie jest to nic.
Nie, ale proszę, ale proszę mnie posłuchać. Ja to, to, to się domyślać, to jest co innego, a co innego przeżyć. Niech mi pan wierzy. Pięć godzin, czyli wypada po godzinie na jedną stronę. Pan sobie wyobraża, czyli z tego wniosek jest taki, ja mam doświadczenie, że po prostu pytali ją y, przez godzinę czasu w jednej kwestii, z trzech stron była otoczona i zadawano jej pytania jak stara ubecja po prostu.